Miku w sumie też została pokonana, a raczej pięknie zaśpiewaliśmy w duecie, bym powiedział. Co jest? <laughs> Hej, cześć, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj kolejna dawka modów z Friday Night Funkin'. No i odwiedziła nas Hatsune Miku, tak. Dziewczyna o turkusowych włosach i oczywiście bardzo znana rzecz w jej dłoni, czyli por. To jest kojarzone z nią najbardziej, wiadomo. Klikamy start oczywiście i przechodzimy do samej gry. Tutaj pomijamy, to jest starsza wersja, ale to jakby nie wadzi dla naszego dzisiejszego filmu. I jak widzicie, mamy Miku. I ja postanowiłem, że Miku przejdziemy sobie na normalu, tak na spokojnie, żeby sprawdzić dzisiaj, jak ona wygląda, jak śpiewa i żebyście mogli wy zobaczyć, jak to wygląda. Jeżeli chcecie więcej modów na moim kanale z Friday Night Funkin', to wiecie, co robić, łapka w górę, jak będzie ich dużo, to zrobimy może sobie jakiegoś Whittiego, tego wiecie, Corrupt, jeszcze cięższego niż zwykły Whitty. Do tego mamy też nowego moda, który jest jeszcze cięższy niż Whitey, także wiecie, co robić, jak podobają wam się mody, to mogę wam więcej ich pokazywać i nagrywać. Dajcie znać w komentarzu i łapką w górę. Oczywiście jeszcze B-side mod, pełno jest tego. Dobra, a my przechodzimy dzisiaj do Miku. Oczywiście wraz z Miku przychodzą także nowe, oryginalne piosenki dołączone do niej. Mamy kompletny tydzień, także jest to taki dodatkowy tydzień dosłownie. No i zobaczymy, co nas czeka, jak dobrze zaśpiewa Miku. Nawet wita się z widownią. Siemka, my też oczywiście te palce pokażemy. Wow! Wiecie co? Już mi się to podoba. Przymknę się, żeby było słychać. Wow, to nie było takie proste, szczerze. Muszę się skupić na tym. Wezmę sobie lewo i dół. Jaka muzyczka fajna. A, już nie będę mógł tego powtórzyć, szkoda. Bo mam na to taktykę. Wystarczyło trzymać po lewej A i dolną strzałkę, wiecie?
のね、野菜ジュース。
A już za późno. Dobra, słuchamy.
だから飲んで、私の野菜ジュース。
<laughs> Ta muzyczka, dobre, dobre. Ja kilka tam hitów Miku słuchałem, to znam. Wiadomo, że są spoko.
まろやか野菜ジュース。
Trochę taki anime odcinek nam wyjdzie.
一番おすすめなのは、緑のジュース。ベジタブルな。
Dobra, na prawo.
Poszło ok. Nie jest taki zły ten normal, tylko trzeba było ogarnąć taktykę. Szkoda, że wcześniej nie wiedziałem, jak to robić, wiecie? Ale muzyczka jest świetna. Dajcie znać, czy wam się podoba. Jest naprawdę dużo fajnych modów do ogrywania, mówię wam. Uwaga, 3, 2, 1. Kolejna piosenka. Co nam zaprezentuje pani Hatsune? No zobaczymy. W sumie pasujemy do niej włosami. <laughs> Wow. Jak przeciągnięte. Jeżeli podoba wam się Hatsune Miku, kolejny mod Friday Night Funkin', to napiszcie por w komentarzu. Za por w komentarzu będę przypinał serduszka, tak samo jak z Bombermanem było. Por jest tutaj bardzo symboliczny u niej, także może być ten por. I dajcie znać w komentarzu, która muzyka od niej będzie się... Znaczy będzie, bo dopiero zobaczycie jeszcze trzecią, która wam się najbardziej spodobała. Dajcie znać, jak przesłuchacie wszystkie, co nie? Ja też tutaj z wami posłucham. Jaki duecik. Oj, trochę za szybko. Zagapiłem się. Ole przeciąga, halo. Co się dzieje? To by było na tyle? To lecimy do trzeciej piosenki. Jak tam widownia w ogóle... Na widowni jest ten Whitty po prawej. Teraz zauważyłem, że na widowni mamy Whittiego, czyli Whittiego. Whitey, Whitty, Whitty chyba się mówi. Powiedzmy, że będę mówił Whitty. Także mamy Whittiego po prawej stronie na widowni na dole, jak widzicie. Zobaczcie sami. Na początku go nie widziałem, ale on tam siedzi. Ciekawy smaczek. No i mamy trzecią piosenkę od Miku. Jak mówiłem, pełny tydzień. Od teraz daję też linki do modów w opisie jak coś, także możecie sami pograć.
哀しく悲しくつまずくあなたから匂い立つ死の覚
Oj, źle wcisnąłem, jejku, co mi się zadziało w głowie, że tego nie trafiłem.
そもそも初めは投げやりあなたの派遣先よ。
Nie ma to jak się zamyśleć.
いろいろ残念だもろもろいかんせん。
Ale model Miku wygląda świetnie, naprawdę.
Ej, ten moment jest dobry, naprawdę. I ten duet teraz jest idealny wręcz, naprawdę. Piękne. Za szybko. Koniec już? Kurczę, myślałem, że będzie to nieco dłuższe. Ale okej. Jeszcze mamy, dobra. <laughs> To się jednak zdziwiłem. Tej nutki nie znałem. Znikąd. Okej. Co tam, Whitty? Siedzisz na widowni teraz, bo zostałeś pokonany, cwaniaczku. Miku w sumie też została pokonana, a raczej pięknie zaśpiewaliśmy w duecie, bym powiedział. Scena też jest niezła, naprawdę. Tak teraz, wiecie, bardziej się wpatruję w to, co jest w tym modzie. Oho! Co jest? <laughs> Dobra, tego się nie spodziewałem, o co tutaj chodzi w ogóle? Ty szalona chyba jesteś, że ja to trafię. <laughs> Co to było? Ale żeby nie było, mogę spróbować jeszcze 3 razy. Nie spodziewałem się, że będzie coś takiego niczym Whitty, dosłownie. Ona zachowuje się teraz jak Whitty. Rzuca mikrofonem i wiecie. I leci, totalnie szalona baba. O co chodzi? Whitty na nią zadziałał na tej widowni, wiecie? Będzie problem, żeby to przejść. A na początku mówiłem o trudnych modach, prawda? No właśnie, to jest jeden z nich. Tak. Może jeszcze raz, ale wydaje mi się, że w tym odcinku tego nie przejdę, wiecie? Jeżeli będziecie chcieli, żebym przeszedł ten bonusowy jakby stage, tą bonusową walkę z Miku, to dajcie mi znać. Mogę nagrać osobny filmik albo po prostu połączyć to z innym modem, jak ją pokonuję, wiecie? Bo to wymaga treningu. Ja nie dam rady teraz zapamiętać tego, wiecie? Tak, nie dam rady tego zapamiętać. Tego jest jakby za dużo, żebym mógł to teraz zrobić, tak w pierwszym podejściu. Aż tak dobry nie jestem. Naprawdę ciężka sprawa. I oczywiście nie udało nam się przejść. Tak, mamy tutaj Disappearance, okej, czyli to jest ten taki jakby bonus, można powiedzieć. Mamy 3 piosenki i dodatkowo mamy totalnie szaloną Miku, którą mam nadzieję, że przejdziemy sobie. A póki co to by było tyle. Mod z Hatsune Miku. Dla tych, którzy lubią anime, na pewno fajny filmik. Dla tych, którzy nie, to czekajcie na inne mody. I mam nadzieję, że uda mi się ją pokonać, jeżeli będziecie oczywiście chcieli. Mamy tutaj dosłownie godną następczynię Whittiego. Naprawdę, wydaje mi się, że jest trudniejsza. Dobra, to by było na tyle. Dzięki za wysłuchanie, dajcie znać, co z nią robimy, czy ją przechodzimy, czy nie.